Mecz siódemki Legionovii z Budowlanymi Łódź był bardzo ważny dla obydwu drużyn. Zwycięstwo za trzy punkty dawało legionowiankom awans w tabeli, Budowlanym zbliżenie się do czołówki. Presję wyniku było widać w grze obydwu drużyn. Lepiej poradziły sobie legionowianki, które tylko w drugim secie zagrały słabiej, przegrywając wysoko trzynaście do dwudziestu pięciu. W pozostałych siódemka wygrywała do dwudziestu trzech, szesnastu i osiemnastu, zdobywając bardzo ważne trzy punkty. Rywalki były mocno zawiedzione takim rezultatem.
Nie tak miało być. Przyjechałyśmy tutaj powalczyć, przyjechałyśmy tutaj y, ugrać jak najwięcej. Niestety tym razem nam się nie udało. Zabrakło dzisiaj, nie wiem, czy koncentracji, czy, czy, czy jakiegoś ducha walki, bo każda przyjechała tutaj na pewno y, wiedziała, że nie może lekceważyć przeciwnika, że musimy zagrać na sto procent, aby, aby coś ugrać. Coś dzisiaj nie działało, nie funkcjonowało, byłyśmy nieobecne.
Co zrozumiałe, w zupełnie innym nastroju były po meczu zawodniczki z Legionowa. Zespół w końcu potwierdził, że zwycięstwo nad Pałacem Bydgoszcz nie było przypadkowe.
Jesteśmy szczęśliwe i dumne z tego, że udało nam się zdobyć trzy punkty. Doskonale zdawałyśmy sobie sprawę, że jest to dla nas mecz nawet za sześć punktów. Podeszłyśmy do tego bardzo zmobilizowane. O drugim secie zapominamy, chociaż nawet w tym drugim secie cały czas się mobilizowałyśmy, żeby, że nic się nie dzieje, że cały czas pracujemy nad tym, koncentrujemy się i walczymy. To się nam udało, cały czas pracowałyśmy całym zespołem, wygrałyśmy ten, ten mecz. Nawet nie wiem, co powiedzieć, bo jesteśmy tak szczęśliwe.
Trener Budowlanych był bardzo rozczarowany grą swojej drużyny.
Jak się gra słabo w ataku, to, to nie można wygrać, wygrać spotkania, a my dzisiaj tak graliśmy właśnie, także e, mimo dobrego przyjęcia no nie potrafiliśmy skończyć piłki, e, a zespół z Legionowa grał naprawdę super dzisiaj, bardzo zdeterminowany, bardzo dobrze w obronie, e, wyprowadzał bardzo skuteczne kontrataki. My nie potrafiliśmy tego zrobić. E, tak naprawdę mówiliśmy sobie chyba przed meczem tylko, że chcemy tu wygrać, że damy z siebie wszystko, ale jak weszliśmy na boisko, to tego już nie było widać i, i bardzo szybko zeszło z nas to powietrze.
Mówiąc inaczej, zdaniem trenera zespołu gości siódemka zagrała dobrze, ale wygrała tylko dlatego, że jego zespół zaprezentował się tragicznie. Czyli wypowiedź w podobnym tonie do tego, jaki w poprzednim sezonie uprawiali trenerzy drużyn pokonanych przez Legionowie. Chyba właśnie dlatego szkoleniowiec siódemki wypowiedział się o grze swoich zawodniczek dość krytycznie, dając do zrozumienia, że jego zespół stać na znacznie lepszą grę.
Nie graliśmy dobrego meczu, my graliśmy mecz ofiarnie, było widać zaangażowanie, właśnie tą determinację i rzeczywiście można powiedzieć, że obrona W tym dniu nam pomogła, bo wyeliminowaliśmy trochę tych ataków, które normalnie by wchodziły, ale graliśmy słabo i w przyjęciu, i, i w ataku, ale y, tym bardziej to cieszy. No, ważne jest nie tylko wtedy, jak idzie, tylko jeśli się punkty zdobywa, jak nie wszystko się składa tak do końca.
Po sześciu kolejkach tabela Orlen Ligi podzieliła się na dwie grupy. Pierwsza piątka wyraźnie odskoczyła od pozostałych ekip. W grupie najlepszych prowadzi Aluprof Bielsko-Biała, który zaskakująco łatwo pokonał na wyjeździe trzy do jednego Tauron Dąbrowę Górniczą. Siódemka Legionovia zrównała się punktami z Budowlanymi i Pałacem Bydgoszcz i awansowała na siódme miejsce. Tabelę zamyka A Z S Białystok z dwoma punktami na koncie. Na miejscu barażowym jest Impel Wrocław. W siódmej kolejce zajmująca siódme miejsce siódemka zagra na wyjeździe z liderem. Urwanie punktu Aluprofowi w Bielsku Białej byłoby ogromną sensacją, ale może magia siódemek zdziała cuda i legionowscy kibice doczekają się w niedzielę radosnych wieści. Ten mecz zostanie rozegrany w niedzielę osiemnastego listopada o godzinie trzynastej trzydzieści.